No i kochani, czasami są takie właśnie dni, szczególnie w niedzielę, kiedy naprawdę nie ma nawet czasu, żeby obrobić film i nawet wpuścić czołówkę. Więc tak nagrywam właśnie z kościoła, czekamy na ostatnią mszę o osiemnastej trzydzieści i w międzyczasie kilka takich, takich słów. Bardzo ważna sprawa, kochani, jesteśmy chrześcijaninami i bycie chrześcijaninem to jest naprawdę chluba, to jest moc, to jest petarda. I mimo tego, że nie mieliśmy wyboru, bo na pewno rodzice nas przynieśli, za co chwała im, ale dzisiaj podejmujemy świadomy, świadomy wybór, czy my rzeczywiście chcemy być chrześcijaninami i czy rzeczywiście chcemy oddawać się właśnie Panu Bogu. Kochani, trzy skutki chrztu, które są. Pierwszy skutek to jest ten, że jesteśmy obmyci, obmyci z grzechu pierworodnego, jesteśmy czyści. I kochani, to obmycie to też jest ważna sprawa, dlatego że zostaliśmy przez chrzest zanurzeni. Z greckiego baptizmo to jest zanurzenie w wodzie, ale zostaliśmy też zanurzeni w śmierci Pana Jezusa. Po co? Po to, żeby obumrzeć z siebie, obumrzeć ze własnych złych skłonności, obumrzeć z tego wszystkiego, co nas jakoś tam po prostu ciągnie, co prowadzi nas do zła, do grzechu, do szatana. I kiedy obumieramy z tego, to przechodzimy tak jak Jezus, ze śmierci do życia, czyli On umarł po to, żeby zmartwychwstać i my stajemy się nowym stworzeniem. Obumieramy dla siebie po to, żeby być darem. Darem dla innych, darem dla twojego męża, darem dla twojej żony, darem dla twoich rodziców, darem dla twojego przyjaciela, przyjaciółki. Stajemy się darem dla drugiego człowieka. I chrześcijaństwo, zobaczcie, że szczęście polega na tym, nie, że teraz ja mam być szczęśliwy, tylko szczęście polega na tym, że ja mam uszczęśliwiać innych. I kiedy to rzeczywiście się dzieje, kiedy ja uszczęśliwiam innych, to automatycznie ja jestem szczęśliwy. Bynajmniej ja tak mam, że dla mnie największym szczęściem i największą radością z życia jest po prostu to, żeby dawać szczęście innym. Drugi skutek chrztu to jest, kochani, włączenie w Kościół. Kiedy jedna osoba idzie i trapią ją jakieś takie problemy, doświadcza trudności, upada, dlatego że nie jest w stanie sobie poradzić z tymi trudnościami. I wokół niej są inne osoby, które jeżeli kierują się Panem Bogiem w życiu, kierują się chrześcijaństwem, to czy kierują się miłością, to nie są obojętne wobec upadku tej drugiej osoby, ale ją podnoszą, idą razem. Inna sytuacja, kiedy obok ciebie osoba może upaść, no to tak właściwie ty jesteś w stanie tą osobę później podnieść i idziecie razem. Kościół ma jeden cel, doprowadzić nas do zbawienia i przez całe życie po prostu nam towarzyszy od momentu narodzin, od momentu właśnie chrztu do momentu pogrzebu, czyli do momentu śmierci. Przez cały czas jest właśnie obecny w naszym życiu. Może być obecny, jeżeli tylko go wybieramy, włączamy i, i dbamy. Dbamy o to, żeby też tutaj należeć. To jak będzie wyglądał Kościół, zależy od ciebie, I ode mnie. Jeżeli będziesz czynił dobro, jeżeli będziesz kierował się w życiu wiarą, jeżeli będziesz naprawdę uczciwy, to będziesz budował Kościół, będziesz wzmacniał. Jeżeli jednak będzie wiele jakichś takich występków, złych rzeczy, to będziesz osłabiał Kościół. Jeżeli ja będę gorliwym księdzem, będę robił wszystko to, co robię na sto procent, będę kochał, będę wierny, to będę budował Kościół. A jeżeli nie będę tego robił, ale będę gorszył, to będę ten Kościół osłabiał. Więc pragnę, pragnę budować Kościół, ale to, jak wygląda Kościół, zależy, kochani, naprawdę od nas. E, dlatego to jest ważne, żebyśmy właśnie szli, szli w tym Kościele w świadomy sposób, też wybierali wspólnotę. No i trzeci skutek grzechu to jest, to jest, kochani, tożsamość. To jest nasza tożsamość. Czyli zobaczcie, Jezus słyszy, Ty jesteś mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Jesteś dziedzicem, jesteś umiłowanym przez Pana Boga, umiłowanym synem, umiłowaną córką. Jesteś, e, jesteś kimś niezwykle ważnym. I to jest świadomość tożsamości, ale też świadomi powinniśmy być, że dziecko pozostawione samo nie da rady, nie ogarnie tego wszystkiego. Dziecko potrzebuje drugiej osoby, która będzie wsparciem, która będzie towarzyszyć, która będzie opiekować się, która będzie podpowiadać, która będzie, będzie po prostu automatyczną pomocą. E, <laughs> No właśnie, i kimś takim jest dla nas Ojciec, Bóg Ojciec, nie? Że On jest przy nas, że On nas prowadzi, że On nam towarzyszy, że On nas wspiera. I Ty jesteś dzieckiem, niezależnie od tego, ile masz lat, jesteś ciągle dzieckiem dla Pana Boga, którą chce wspierać. I to jest Twoja tożsamość, to jest piękne. Kochani, i dzisiaj zachęcam Was do takiej modlitwy właśnie odnowienia przyczyń chrzcielnych, czyli wyboru. Czy Ty wybierasz chrześcijaństwo, czyli wybierasz to, żeby być darem dla innych, żeby obumrzeć dla siebie po to, żeby dawać się innym. Czy wybierasz to, że chcesz właśnie szczęścia tych drugich osób? Czy wybierasz właśnie Kościół, w którym wzrastasz, Kościół, który może nie jest idealny, ale Kościół, który prowadzi, Kościół, który jest miejscem, środowiskiem wzrostu naszej wiary, gdzie spotykasz się właśnie z Jezusem. Czy wybierasz ten Kościół i czy chcesz właśnie w nim wzrastać, rozkrzewiać swoją wiarę? No i trzecia sprawa, czy jesteś świadomy też tego, kim jesteś, że jesteś umiłowanym, ukochanym dzieckiem Pana Boga, bo ta świadomość naprawdę nas prowadzi. Kocham chrześcijaństwo i cieszę się, że jestem chrześcijaninem. A jak tam u ciebie? Cieszysz się, że jesteś chrześcijaninem? Na drogę odkrywania chrześcijaństwa błogosławię was z serca i w ogóle mam nadzieję, że mi nie ścięło, nie? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.